A rachunek kurwa
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag dwunastym odcinku nagram dla was grę pod tytułem Sonic Dash to Sonic Boom. Do ponad stu tysięcy metrów będę leciał. Jeszcze jedno, pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No i to tyle.
pięćset złotych. To ponad wiesz ile zwrócili mi za, za
Lecimy z tym koksem. Może teraz prawa fizyki się uspokoją i w końcu coś tu ogarnę w tej grze.
ponad pięćset złotych.
Dobra.
Prawie pięćset.
Na razie jest wszystko ok. Jest git, więc może sobie damy jakoś radę. Kolignota. Nie, i znowu to samo. Dobrze. Dobrze. Nie. Weźcie już naprawdę skończcie z tym, bo to już się robi mega wkurzające. Chcę się rozwijać, a tu nic nie daje.
E, pisz pierdoły na tym,
Dobra.
ale że ale powiedzieć,
Wiecie co? Ja chyba postanowiłem, że niedługo odinstaluję tą grę, bo zobaczcie, słabo mi się w to gra i tyle.
on nie chciał, nie chciał, że na będzie ten, trzeba więcej, żeby
Jak tutaj popełnię błąd, to już koniec. I wtedy już postanowione. Nie gram więcej w tą grę. Może nie będę jej odinstalowywał, tylko po prostu nie będę więcej w nią grał i tyle. Przynajmniej do ponad pięćdziesięciu tysięcy albo ileś tam. Zobaczymy, czy dam radę, a jak nie, to to trudno.
ma, mówię, kurwa, ja
Bardzo dobrze. To już jest ponad pięćdziesiąt tysięcy. Może chociaż to. Dobrze. Jest już ponad sześćdziesiąt tysięcy.
nie, bo to nie,
Idziemy dalej. A trzeba było to najechać. Trzeba było to najechać.
to jest za mało.
Ale nie tylko zanim
Dobrze. Jakoś, jakoś. Ale zaraz zobaczysz.
o tym, wiesz, szybkościowo.
Jak będzie zakręt, to będzie ciężko. Ja ci to mówię, jak nic będzie ciężko. I potem pomylę się i znowu będzie na mnie, że eee, nie potrafisz grać i że nie pozdrawiasz widzów, to co z ciebie za gracz? A ja powiem, a no bo widzisz, jakoś tak wyszło. I widzicie, i widzicie. O mały włos, o mały włos, abym coś zrobił. Dobra, do trzech prób. Jak mi się nie uda do trzech prób, to wtedy kończę z tym, pierdzielę tą grę. Twórcy tej gry nie postarali się.
Paweł, zobacz. Hej.
No. Dobra, czekajcie chwilę. O, super, dzięki.
Termosik mamy i dwa kubeczki.
Do kina?
A nawet do kina kawkę mogę sobie zrobić, właśnie.
Super, dzięki. Dobra, już wróciłem do was widzowie, coś musiałem tam e, ogarnąć i sprawdzić i tyle. O, nagle już trochę lepiej gram. Dobra, jeszcze dwie próby, a potem pierdzielę tę grę. Twórcy tej gry się nie postarali. Ja chciałem spokojnie se zagrać, a tu nie da rady. Bo coś się dzieje nie tak. Gościu mu zapłacił. Ja po prostu nie wierzę, że to się tak dzieje, a nie inaczej. Jeszcze w to walnąłem. Super. Przynajmniej ponad dwadzieścia tysięcy na razie jest. Na razie idzie jakoś znośnie. No. Jeszcze trochę dalej polecę. No. Hop, podskoki se robię, potrójne combo. Dobra. Jest na razie git. Nie.
Nie, nienawidzę tej gry. Pierdzielę, nienawidzę i tej gry, i, i tej gry. I życzę jej wszystkiego, co najgorsze. Co najgorsze. Twórcy tej gry się nie postarali, a ja naprawdę chcę się tutaj wybić, a nie da radę, bo po prostu gościu mu zapłacił, żeby tylko nie przejść dalej i nie ogarnąć coś w kolejnych poziomach, bo po prostu tutaj jest naprawdę chore coś do pomyślenia.
Ja ci powiedzieć,
Dobra, jak będzie kolejna przepaść, to po prostu przez nią przelecę. To znaczy przeskoczę.
wzięłam coś takiego.
Dobrze. Widzę, że na razie błędy popełniam, a i tak nic z tym nie mogę zrobić. To se jakoś radzę. Tam było dziewięćdziesiąt pięć tysięcy metrów, a tu już naprawdę, naprawdę musi być sto tysięcy metrów. A dalej nic tutaj nie mogę zrobić, bo ponieważ on zawsze musi popełniać jakieś błędy przy okazji.
Dwa, trzy. O, Paweł natychmiast to mu się podobało. I myślę, że Parysowi też.
Nie. Hit.
Tak, bo jedna klasa.
Hit. A? Mam jeszcze szansę.
Ja
No to osiem tysięcy mniej niż zwykle. Ja pierdzielę. Ostatnia próba. I potem naprawdę kończę tę grę i życzę jej wszystkiego co najgorsze, bo naprawdę się staram, nie szczędzę się, a tutaj nic nie potrafię zrobić. Widzicie? I tak się denerwuję. Twórca tej gry mu zapłacił, żeby tak właśnie wyglądało. Że nie będę se radził. I tyle. Dobra, na razie jest git. Jest git na razie.
Oni popracowali.
Kurwa, stare.
Dobra.
Ja tylko panoramy.
Bardzo dobrze.
Mówię, dobra,
Mówię, trzy próby albo koniec filmiku.
Tam
I zaraz nastąpi ten koniec filmiku. Bo ja nic nie mogę tutaj zrobić. Widzicie? Od razu bomba na łeb.
Mam jeszcze
Bomba na rej, dostałem ją.
mówię, a ja mówię, zegarek ten, ale mówię, to oby no, że droższe, ale lepsze.
ja mam tylko tą
Gościu mu się podłożył, zapłacił mu, a potem e, widzicie, co z tego się robi. Żaden content. To się nie nazywa żaden content, tylko to jest dno po prostu, widzowie. Po prostu to jest jednym słowem dno. O, teraz już coraz lepiej. Być może będzie to ponad sto tysięcy albo nie.
To nie był niepewno
Dobrze. Reklama i tak to odpalę. I tak to zrobię. Jak się kręcę przy przepaści, to widzicie. Od razu spadam i nie mogę nic zrobić. Nie, mi się wydaje, że niedługo będzie koniec tej gry. Do Sonika chyba nie dotrę, bo z tego co wiem.
Chciała uciec,
Super.
no, on, ona, ona ma jedno,
Nawet do Sonika nie doszłem. To zróbmy tak, że teraz tym razem do Sonika dojdę. Do Sonika muszę dojść. Do ponad osiemdziesięciu tysięcy metrów muszę przeskoczyć i tyle.
A nie, teraz prawa fizyki już się skończyły. Super, przynajmniej mogę już zacząć spokojnie grać. Jest git, widzowie. Bardzo dobrze. Dobra. Jest git. Dobra. Na razie jest git. A ja. Podskakujemy. Dobra, dawaj Amy. Na pewno sobie dasz radę i tyle. Dobrze.
Ale ja sądziłam, że
Tak, no tak, a była
no bo za to
tablecie
Dobrze. Tą przeszkodę już przeleciałem spokojnie. Więc teraz tylko czekamy na jakieś rozstrzygnięcie.
sole
Oj, dobrze. Znowu pod górę. Nie, nie, nie wierzę. Dobrze. Jeszcze jest jakaś szansa, więc tutaj na spokojnie wszystko wykonam.
I nazywanie ją tak.
Nie, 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 nie. Blisko byłam, no blisko, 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 wiem o tym, ale pretensje mogę mieć sam do siebie.
Przerwa. Niebiescy zmienią wynik meczu. To już wygląda dobrze. Chrupiące wafle z kremem mlecznym i nugatowym, karmelem, orzechami laskowymi i czekoladą.
Kurde, to jest hit, to jest hit, widzowie. Nie potrafię nic kompletnie to robić.
Pierwsza próba i... Wow! Ale się rozkręcają!
Tylko
Niebieski leci!
ciągle błędy popełniam.
I leci! Co za lekkość! Knoppers baton orzechowy. Baton w stylu Knoppersa.
A wczorajszy mecz Polaków był nawet niezły. trzy do trzech zremisowaliśmy, jeśli chcecie wiedzieć, widzowie.
Oglądaj teraz na platformie Max.
Ech.
Dobra. Dobra, tym razem spokojnie będę tak robił. Nie chaotycznie. I tak, i tak bym se nie poradził, bo zobaczcie, błędy, błędy i jeszcze raz błędy. Zawsze uczymy się na błędach, widzowie.
Bo musimy jak to się mówi. Ty, ja pralki nie włożyli, to
Ciekawe, czy to nie będzie dłuższy odcinek ten, który wczoraj nagrałem z Rimsona i tyle. Czy ten odcinek czasem go nie wyprzedzi? Jak tak będzie, to chyba go wyprzedzimy z tego co wiem, albo może będzie krótszy. Dobrze, dobrze.
Wczoraj Paweł tak się spocił.
Dobrze. Bardzo dobrze. Ciekawe, czy to nie będzie dłuższy odcinek niż ten, który nagrałem z Rimsona, ale pewnie nie. Zaraz się dowiemy.
Tu jest
Dobrze, pięćdziesiąt pięć tysięcy. Już coś się powoli dzieje, już gra zaczyna nabierać rumieńców. O to mi właśnie chodziło. I tak się przeciwstawiam temu wszystkiemu. I tak to jakoś robię. Proszę bardzo. Jest git na razie, jest git. Teraz przelatujemy sobie nad tym wszystkim. Już ponad osiemdziesiąt tysięcy jest.
Dobrze, dobrze. Jakimś cudem jestem po drugiej stronie. Teraz wszystko ogarniemy Soniciem, bo już jest ponad e, prawie sto tysięcy metrów. Przebiegnij. Kurde, chłopie, już jest ponad sto tysięcy metrów. No w końcu. Brawo. To zaraz będziemy kończyć filmik, jak tutaj popełnimy błąd, ale jak popełnimy błąd, to jeszcze reklama nas czeka i tyle. Bardzo dobrze. Właśnie o to mi chodziło. Długo na to czekałem, żeby tak się stało. Teraz już nie muszę się w ogóle denerwować i przejmować. Dobrze. To teraz reklama. Oczywiście czekamy, aż się skończy, bo już nie będę wstrzymywał, tylko po prostu i tak będę grał. Dobrze, dobrze. Już do was wróciłem, widzowie, po krótkiej przerwie. I koniec! Już nie chciało mi się dalej uciekać. No, to by było na dziś i tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z gry Sonic Dash to Sonic Boom w hashtag dwunastym odcinku, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, o i P S. Tails to jest najlepszy przyjaciel Sonika i tyle. A Amy to też jego przyjaciółka, a podobna do jego siostry. Ten też i ta też i wszyscy, tylko Shadow jest taki trochę dziwny. Zaraz wam pokażę, jak wygląda Shadow. Shadow tak wygląda i jest naprawdę mroczny. I skrywa mroczną tajemnicę całego podziemia. Taką, że jak ktoś waży się o niej powiedzieć, to on go zniszczy i tyle. No dobra, to na dziś i tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa. Elo widzowie, pa mordy, narka, papa, eluwina, papa.